W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy: specjalna operacja wojskowa Trumpa, szef Pentagonu potwierdza, Rosja wcale nie chce zakończyć wojny, niepokojące głosy z U S A, szef NATO o zbliżającej się wojnie, mocny apel Rutte. Ja nazywam się Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Zacznijmy od ciekawego wywiadu ukraińskiego prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, który w rozmowie z agencją A P stwierdził, że wykluczenie jego kraju z rozmów między U S A i Rosją na temat wojny na Ukrainie byłoby bardzo niebezpieczne.
А Путін може зробити так, що люди зможуть відчувати, що вони програли.
Putin może sprawić, że cały świat poczuje, że przegrał i to będzie rzeczywistość, bo nie może wygrać Ukrainy.
І це буде реально.
Nie może wygrać, ale może wygrać cały świat.
Тому що можна не перемогти,
Pokazać, że miał rację, jak miał rację, czyli bezkarność, że osiągnięto z nim kompromis, co oznacza, że tak można działać.
але можна показати, що тобто що з ним знайшли компроміс.
I to będzie sygnał dla innych przywódców wielkich mocarstw, którzy o tym myślą, o tym, co Putin zrobił Ukrainie.
Це значить так можна. І це буде сигналом іншим лідерам великих держав, які про це думають, про те, що Путін зробив Україну, про це думають, але ще вирішити, наважитись це зробити.
Myślą o tym, ale nie byli jeszcze w stanie podjąć decyzji, nie mieli odwagi, by to zrobić. Myślę, że to bardzo niebezpieczne, jeśli dojdzie do bezpośrednich negocjacji między Ameryką a Rosją w sprawie Ukrainy bez Ukrainy.
І я думаю, що це дуже небезпечно. Я вважаю, якщо будуть прямі перемовини Америки і Росії про Україну без України.
To bardzo niebezpieczne.
Це дуже небезпечно.
Dalej Zełenski powiedział, że jego zespół był w kontakcie z administracją Trumpa, ale te dyskusje są na poziomie ogólnym i wierzy, że wkrótce odbędą się osobiste spotkania w celu opracowania dalszych szczegółów.
Так, було кілька у нас контактів на рівні
Mieliśmy kilka kontaktów na poziomie jego wyspecjalizowanego zespołu, a także z Kellogiem, Waltzem, prezydentem Vice'em.
також Вальцем, Вайсом, президентом. Також
Miał również kontakt z moim głównym doradcą, szefem biura.
контакт з моїм головним радником,
Mieliśmy kilka kontaktów i były one również bardzo dobre, ale wciąż dotyczyły spraw ogólnych.
є. Вони були також дуже непогані, але все одно все це було
Bardziej szczegółowe ustalenia mogą zostać poczynione między mną a prezydentem Trumpem.
більш детальні були мною.
Myślę, że to bardzo ważne. Musimy nad tym więcej pracować.
Я вважаю, що це дуже важливо, нам над цим треба більше.
Podsumowując, Zełenski stwierdził, że Ukraina potrzebuje więcej, aby osiągnąć stały pokój.
Але, на мою думку, треба більше.
Moim zdaniem musimy zrobić więcej, aby osiągnąć rezultat, a dla nas rozumiem wynik, przynajmniej na dziś.
Так, я розумію результат, принаймні. Я розумію, що у нас спільне бажання, щоб війна того більше так, тому що війна у нас вже наші люди,
Rozumiem, że mamy wspólne pragnienie zakończenia wojny. Ukraińcy chcą tego bardziej niż ktokolwiek inny na świecie, ponieważ wojna jest nasza, ofiary są nasze, naszych ludzi, nasza niepodległość.
все це, все це постійно,
I wszystko to jest stale zagrożone, atakowane, atakowane rakietami, wy to wszystko wiecie.
постійно під ударом, так, більше контактів, більш плотно працювати, формувати дієвий план і після цього виходити на дипломатичні з ворогом, з русскими.
Dlatego potrzebujemy więcej kontaktów, ściślejszej współpracy, zbudowania skutecznego planu, a następnie podjęcia pewnych rozmów dyplomatycznych z wrogiem, z Putinem, z Rosjanami. Ciekawe doniesienia przynosi też portal The Hill, który zauważa, że Putin w rozmowach z Trumpem widzi szansę na zakończenie międzynarodowej izolacji. Wraz z powrotem Donalda Trumpa na urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych, przywódca Rosji Władimir Putin widzi szansę na przełamanie międzynarodowej izolacji i rehabilitację swojego wizerunku, wskazuje portal, powołując się na ustalenia dziennikarza Dawida Kiriczenko.
Kiriczenko zasugerował też, że Putin miał swój cel w wyrażeniu się w dobry sposób na temat Trumpa. Putin chce przede wszystkim, by Trump pomógł mu przywrócić status na arenie międzynarodowej. W tym celu rosyjski przywódca ostrożnie schlebia Trumpowi, kładąc podwaliny pod spotkanie, które mogłoby wzmocnić jego pozycję zarówno w kraju, jak i za granicą, stwierdził dziennikarz. Co więcej, analityk zauważył, że Putin nie ma innego wyboru, jak tylko ugłaskać prezydenta U S A, po czym zwrócił uwagę, że w obliczu rosyjskiej gospodarki balansującej na krawędzi zapaści prezydent Rosji działa ostrożnie, aby nie sprowokować Trumpa, który już zasugerował możliwość zaostrzenia sankcji wobec Moskwy. Dalej Kiriczenko podkreślił, że to dlatego Putin wciąż unika bezpośrednich negocjacji z Ukrainą, koncentrując się zamiast tego na poszukiwaniu porozumienia z U S A. Trump również stara się pośredniczyć w sprawie porozumienia pokojowego, ale w przeciwieństwie do byłego prezydenta U S A Joe Bidena, który podkreślał zasadę nic o Ukrainie bez Ukrainy, Trump jest bardziej skłonny do szukania ugody, która priorytetowo traktuje jego własne cele polityczne i poglądy na dyplomację, twierdzi dziennikarz. Co więcej, analityk zauważył też, że Putin dąży do bezpośredniego szczytu ze Stanami Zjednoczonymi, pomijając Ukrainę, aby umocnić narrację o Rosji jako globalnym supermocarstwie. Takie negocjacje położą kres jego izolacji, potwierdzą jego roszczenia do ukraińskiej strefy wpływów i zaspokoją jego pragnienie przedstawienia Rosji jako imperialistycznego mocarstwa, które zasługuje na szacunek na arenie międzynarodowej, stwierdził Kiriczenko. Ukraina ma też swoje problemy z Węgrami, o czym opowiedział premier tego kraju Victor Orban, który stwierdził, że Kijów bez pomocy Europy nie przetrwałby nawet jednego dnia, czym jeszcze raz wezwał prezydenta Zełenskiego do uwolnienia tranzytu rosyjskiego paliwa na Węgry.
Az ukránok tőlünk függnek, nélkülünk egyáltalán nem lehet harcolni.
Ukraińcy są od nas zależni, bez nas nie mogą walczyć przez jeden dzień, bez nas ich gospodarka nie może funkcjonować przez nawet jeden dzień.
Nélkülünk egy napig nem működik a gazdaság. Csak a staktika elkezdeni, kedves ukrán, mindent értünk, de nekünk ez kell.
Musimy tylko odwrócić napięcie i powiedzieć: mój drogi ukraiński przyjacielu, rozumiemy wszystko, ale potrzebujemy tego, przepuścić rosyjski gaz.
Ennyi, át az ukrán, hogy akar tudja az Európai Unióba kerülni, akik ukránok egyébként a közép-európai országok, hát álljon meg a menet.
Jak chcesz zbliżyć się do Unii Europejskiej, jeśli bawisz się z krajami Europy Środkowej, przepuśćmy nitkę, właśnie to musimy.
Ezt nekünk most ebben a ilyen éles lüktetben megkaptuk a garanciákat, értem a cinizmus meg a bizonytalanság, de ebben is fölmerül az a kérdés, hogy tudják ezt a helyzet az, hogy a szankciókról hónaponként dönteni kell.
Musieliśmy to podnieść z taką ostrością. Dostaliśmy gwarancję, ja rozumiem cynizm i niepewność, ale mam też później problem, czy one będą honorowane.
És ha nem tartják be, akkor nem csak eljutunk addig a pontig, ahol fölvettük a szankciók eltörlésének lehetőségét, törölni.
Decyzje o sankcjach muszą być podejmowane co sześć miesięcy. Jeśli nie będą przestrzegane, zarejestrujemy sankcje jako naruszenie i zniesiemy je.
Ha a bizottság nem tartja be, amiben megállapodtunk, akkor a szankcióknak vége lesz.
Jeśli komisja nie dotrzyma ustaleń, sankcje się skończą.
Tehát ezért csak muszáj ebben a hangon és ebben, a, ebben az erőteljes összefüggésben beszélnünk.
Musimy więc teraz przemawiać w tym tonie i w tym mocnym kontekście. W przeciwnym razie będziemy postrzegani jako frajerzy, a w końcu naród węgierski będzie nadal płacił cenę za sankcje, a nawet za ukraińską bezczelność, że podczas gdy my finansujemy ich wojny i zapewniamy pieniądze na funkcjonowanie ich kraju, oni podejmują kroki, aby utrudnić życie mieszkańcom Europy, w tym narodowi węgierskiemu.
Egyébként fognak bennünket végül a magyar ember fogja továbbra is fizetni azt a bizonyos árát, meg még azt az ukrán országtlanságot is, miközben mi finanszírozzuk az ő háborújukat, országuk működéséhez, ők olyan lépéseket tesznek, amivel az európai, köztük a magyar emberek életét megnehezítik.
Cóż, to jest nie do przyjęcia.
Hát ez elmondható.
W o wiele bardziej szokujący sposób wypowiadał się jednak kandydat na prezydenta Rumunii Călin Georgescu, który nazwał Ukrainę państwem fikcyjnym i opowiadał się za podziałem jej terytoriów. Georgescu uważa bowiem, że po zakończeniu wojny Ukraina może zostać podzielona między sąsiednie państwa, a przyszłość tych terytoriów ma zależeć od rozwoju relacji między Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską. Świat się zmienia, granice się zmieniają, a co więcej, jeśli granice się zmienią, gdzie my jesteśmy? Mamy więc północną Bukowinę, mamy Budzial, mamy północny Maramuresz z byłego Zakarpacia, które pozostaje z Węgrami, Lwów, który pozostanie z Polakami i Małorosję, mówił polityk, po czym stwierdził, że nie ma już innego rozwiązania dla Kijowa. Na sto procent, na sto procent tak będzie. Cóż, nie mają innej drogi. Droga do czegoś takiego jest nieunikniona. Ukraina to fikcyjne państwo. Ukraińska Socjalistyczna Republika Radziecka to wymyślone państwo, zapewnił Georgescu. Wszyscy mówią o zakończeniu wojny, natomiast jak podaje Newsweek, powołując się na Instytut Studiów nad Wojną, rosyjscy dowódcy wojskowi planują operacje, które mogą potrwać do dziewięciu miesięcy, co z kolei pokazuje, że Władimir Putin nie ma zamiaru zakończyć wojny w najbliższym czasie. Rosyjskie dowództwo wojskowe pokazało, że jest skłonne zaangażować się w operacje, które zakończenie może zająć od sześciu do dziewięciu miesięcy. Rosyjscy dowódcy prawdopodobnie działają z założeniem lub bezpośrednio wiedzą, że prezydent Rosji Władimir Putin nie zamierza zakończyć wojny na Ukrainie w najbliższej przyszłości, wskazuje Instytut Studiów nad Wojną. Dalej czytamy, że według I S W zajęcie Awdijiwki w lutym zeszłego roku będzie prawdopodobnie wzorem dla przyszłych rosyjskich operacji na innych obszarach frontu, które będą prowadzone powoli. Wysiłki Rosji, by otoczyć Wuhłedar, skąd ukraińskie wojska wycofały się w październiku zeszłego roku, pozwoliły Rosji posunąć się dalej na zachód, wskazuje I S W. Ponadto Instytut Studiów nad Wojną wskazuje, że pomimo rosyjskich sukcesów wokół Wuhłedaru i Wielkiej Nowosiłki, większe otoczenie wokół centrum Pokrowska i Kupiańska przetestuje rosyjskie możliwości. Otoczenie Kupiańska zajmie miesiące, a rosyjskie dowództwo wojskowe angażuje się w operacje długoterminowe, zakładając, że Putin nie zamierza zakończyć wojny na Ukrainie w najbliższym czasie, przekonuje I S W. W kontekście przygotowań do wojny mocnego wywiadu udzielił szef NATO Mark Rutte, który wezwał Niemcy do podniesienia wydatków na obronność oraz zwiększenia produkcji broni. Niemcy zrobiły wiele dobrego od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Jednak biorąc pod uwagę rozmiar niemieckiej gospodarki, naturalnie oczekujemy, że zrobią znacznie więcej, mówił Rutte. Szef NATO argumentował swoją tezę rosnącym zagrożeniem ze strony Rosji. Powiem to bardzo jasno, musimy przygotować się na wojnę. To najlepszy sposób, aby jej uniknąć. Europa nie może okazywać słabości wobec Rosji. W przeciwnym razie Rosja może spróbować czegoś, tak jak zrobiła to na Ukrainie. Również Chińczycy ogromnie rozbudowują swoje zdolności wojskowe, stwierdził sekretarz generalny.
Co więcej, Rutte zaapelował do sojuszników o ściślejszą współpracę, podkreślając, że NATO musi pozostać zjednoczone, przy czym nawiązał do wezwań Donalda Trumpa i zwrócił uwagę na konieczność sprawiedliwego podziału odpowiedzialności między Europę, Kanadę i U S A, tak aby Amerykanie nie ponosili nadmiernych kosztów, a Europa nie była zbyt obciążona. Przejdźmy zatem do rzeczy, które dzieją się za oceanem, ponieważ można powiedzieć, że rozpoczęła się tam właśnie wojna handlowa, gdyż jak wspominaliśmy wcześniej, Donald Trump wprowadził dwudziestopięcioprocentowe cło na Kanadę oraz Meksyk. Teraz z kolei z odpowiedzią przyszedł kanadyjski premier, który postanowił zrobić to samo.
Tonight, I am announcing that Canada will be responding to the U S trade action with twenty-five percent tariffs against a hundred fifty-five billion dollars worth of American goods.
Dzisiaj wieczorem ogłosiłem, że Kanada zareaguje na działania handlowe Stanów Zjednoczonych, wprowadzając dwudziestopięcioprocentowe cła na amerykańskie towary o wartości stu pięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Obejmie to natychmiastowe cła na towary o wartości trzydziestu miliardów dolarów od wtorku, a następnie dalsze cła na amerykańskie produkty o wartości stu trzydziestu pięciu miliardów dolarów w ciągu dwudziestu jeden dni, aby umożliwić kanadyjskim firmom i łańcuchom dostaw znalezienie alternatyw.
This will include immediate tariffs on thirty billion dollars worth of goods as of Tuesday, followed by further tariffs on a hundred twenty-five billion dollars worth of American products in twenty-one days' time to allow Canadian companies and supply chains to seek to find alternatives.
Trudeau tłumaczył dalej, że nałożone przez Kanadę cła narażą na ryzyko amerykańskie miejsca pracy oraz przede wszystkim podniosą ceny żywności oraz benzyny.
Beyond that, it will have real consequences for you, the American people.
Poza tym będzie to miało realne konsekwencje dla Amerykanów. Jak konsekwentnie powtarzam, cła nałożone na Kanadę zagrożą waszym miejscom pracy, potencjalnie zamykając amerykańskie montownie samochodów i inne zakłady produkcyjne.
As I have consistently said, tariffs against, against Canada put your jobs at risk, potentially shutting down American auto assembly plants and other manufacturing facilities.
Podniosą one koszty, w tym koszty żywności w sklepach spożywczych i paliwa na stacjach benzynowych.
They will raise costs for you, including food at the grocery store and gas.
Utrudnią dostęp do przystępnych cenowo dostaw kluczowych dla bezpieczeństwa U S A towarów takich jak nikiel, potaż, uran, stal i aluminium.
They will impede your access to an affordable supply of vital goods crucial to U S security, such as nickel, potash, uranium, steel, and aluminum.
Naruszą umowę o wolnym handlu, którą prezydent i ja wraz z naszym meksykańskim partnerem wynegocjowaliśmy i podpisaliśmy kilka lat temu.
They will violate the free trade agreement the President and I, along with our Mexican partner, negotiated and signed a few years ago.
Ale nie musi tak być. Jak wiele lat temu powiedział prezydent John F.
It doesn't have to be that way.
Kennedy, geografia uczyniła nas sąsiadami, historia uczyniła nas przyjaciółmi, ekonomia uczyniła nas partnerami, a konieczność uczyniła nas sojusznikami.
As President John F. Kennedy said many years ago, geography has made us neighbors, history has made us friends, economics has made us partners, and necessity has made us allies.
Dalej kanadyjskiemu premierowi odpowiedział gubernator Teksasu, który w swoim mocnym wpisie stwierdził, że gospodarka jego stanu jest większą od całej Kanady. Uważaj Trudeau, gospodarka Teksasu jest większa niż gospodarka Kanady i nie zawahamy się tego użyć, napisał Greg Abbott na X. Trumpowi następnie odpowiedział senator Mark Kelly z Partii Demokratów, który ostrzegł prezydenta, że nakładanie ceł na Kanadę to nie jest dobry pomysł.
Hey, I'm here at the uh, Dallas airport, walking to my gate on the way back to Arizona.
Jestem na lotnisku w Dallas i idę do mojej bramki w drodze powrotnej do Arizony.
People travel, going to all kinds of places, probably a lot of them going on vacation.
Wielu ludzi podróżuje do różnych miejsc. Prawdopodobnie wielu z nich jedzie na wakacje, ale zastanawiam się nad dwudziestopięcioprocentowymi taryfami Trumpa i rzeczami z Meksyku i Kanady, taryfami w Chinach.
But I gotta wonder, with Trump's twenty-five percent tariffs and stuff from Mexico and Canada, tariffs in China, are these people gonna be able to travel anymore?
Czy ci ludzie będą dalej mogli podróżować?
Prices are gonna go up.
Ceny pójdą w górę.
Some of them are gonna have a hard time buying groceries, and uh, it's gonna have impacts across the serious ones.
Niektórzy z nich będą mieli trudności z zakupem artykułów spożywczych i będą mieli wpływ na cały kraj. Poważny. To zły pomysł.
Bad idea.
O sprawie wypowiedział się też kanadyjski poseł Charlie Angus, który podczas przemówienia jasno stwierdził, że Kanada jest zagrożona, a administrację Trumpa nazwał, cytuję, klasą gangsterów z Mar-a-Lago.
We are here this morning, my friends, as an unlikely group of leaders from across the political spectrum who've come together with cultural leaders, artists, academics, athletes, labor activists, and indigenous militants activists.
Jesteśmy tu dziś rano, moi przyjaciele, jako niespotykana grupa z przywódcami z całego spektrum politycznego, którzy spotkali się z liderami kultury, artystami, naukowcami, sportowcami, działaczami pracowniczymi i rdzennymi bojownikami.
We represent the incredible regions of our beautiful country, and we are here for one reason.
Reprezentujemy niesamowite regiony naszego pięknego kraju i jesteśmy tu z jednego powodu. Nasz naród, nasza kochana Kanada jest zagrożony.
Our nation, our beloved Canada, is under threat.
Jest to zagrożenie ekonomiczne, ale także zagrożenie dla naszych wartości przyzwoitości i integracji.
It is an economic threat, but it's also a threat to our values and inclusion.
To zagrożenie dla naszej suwerenności i naszej przyszłości jako narodu.
It's a threat to our sovereignty and our very future as a nation.
Zagrożenie pochodzi oczywiście od prezydenta Stanów Zjednoczonych, skazanego przestępcy i znanego drapieżnika.
The threat comes, of course, from the President of the United States, a convicted felon, a known predator.
Grozi on wprowadzeniem ogromnych ceł, by złamać nas jako naród, ale zagrożenie jest również napędzane przez algorytmy nienawiści oligarchów, takich jak Elon Musk.
He's threatening massive tariffs to try to break us as a But the threat is also being driven by the hate algorithm of the oligarchs like Elon Musk.
Istnieje również zagrożenie ze strony ludzi w naszym własnym kraju, którzy sprzedaliby nasze prawo pierworództwa, aby uspokoić klasę gangsterów z Mar-a-Lago.
And there is a threat from the people in our own country who would sell out our birthright to the gangster class of Mar-a-Lago.
Tak się nie stanie.
That is not going to happen.
Co więcej, premier Kolumbii Brytyjskiej David Eby stwierdził, że B C Liquor Sales zaprzestanie kupowania amerykańskiego alkoholu z czerwonych stanów, czyli tych, w których większe poparcie miał Donald Trump.
Many steps.
Wiele kroków od dziś.
Effective today, I have directed B C Liquor Sales to immediately stop buying American liquor from red states.
Nakazałem sprzedawcom alkoholu w B C natychmiastowe zaprzestanie kupowania amerykańskiego alkoholu z czerwonych stanów. Pracownicy sklepów monopolowych będą usuwać najpopularniejsze z tych marek z rządowych półek sklepowych.
Liquor store employees will be removing the most popular of these brands from government store shelves.
To jednak nie koniec mocnych informacji zza oceanu, ponieważ Donald Trump poinformował o ataku na siły ISIS w Somalii, co jest pierwszym tego typu wydarzeniem od czasu objęcia drugiej kadencji przez Trumpa. Dziś rano rozkazałem precyzyjne wojskowe ataki powietrzne na starszego planista ataków ISIS i innych terrorystów, których zwerbował i dowodził w Somalii. Ci zabójcy, których znaleźliśmy ukrywających się w jaskiniach, zagrozili Stanom Zjednoczonym i naszym sojusznikom. Ataki zniszczyły jaskinie, w których mieszkają i zabiły wielu terrorystów, w żaden sposób nie szkodząc cywilom, napisał Trump, po czym kolejny raz oskarżył poprzednią administrację. Nasze wojsko od lat atakowało tego planista ataków ISIS, ale Biden i jego kumple nie działali wystarczająco szybko, aby wykonać zadanie. Ja to zrobiłem. Wiadomość dla ISIS i wszystkich innych, którzy zaatakowaliby Amerykanów, brzmi: znajdziemy was i zabijemy was, przekazał amerykański prezydent. Co więcej, nowy szef Pentagonu Pete Hegseth podczas wywiadu dla stacji Fox News ogłosił, że siły Stanów Zjednoczonych mogą przeprowadzić specjalną operację wojskową na terenie Meksyku.
Drug cartels have been declared terrorist organizations.
Kartele narkotykowe zostały uznane za organizacje terrorystyczne.
And if you find them, and we know it is Al-Qaeda, we I don't care if they're in Somalia, Sudan, or in Syria.
Jeśli je znajdziemy, a wiemy, że jest tam Al-Kaida, uderzymy w nie. Nie obchodzi mnie, czy są w Somalii, Sudanie czy Syrii.
If we find that they continue to fire on our border and they continue to put fentanyl into our country, as the Secretary of Defense, are you permitted now to go after them in Mexico or wherever they are?
Jeśli okaże się, że nadal strzelają do naszej kontroli granicznej i nadal wprowadzają fentanyl do naszego kraju, czy jako sekretarz obrony możesz teraz ścigać ich w Meksyku lub gdziekolwiek się znajdują?
Brian, um, I don't want to get ahead of the president, and I won't.
Brian, nie chcę wyprzedzać prezydenta i nie będę.
Ultimately his decision.
To ostatecznie będzie jego decyzja, ale powiem jasno, wszystkie opcje będą na stole.
But let me be clear, all options will be on the table. If we're dealing with what are designated to be foreign terrorist organizations who are specifically targeting Americans on our border, and securing our border.
Jeśli mamy do czynienia z zagranicznymi organizacjami terrorystycznymi wymierzonymi w Amerykanów na naszej granicy, zabezpieczamy ją.
We've been securing border for a very long time.
Wojsko działa, przesuwając się w kierunku obrony ojczyzny na naszej granicy.
The military is orienting and shifting toward understanding homeland defense on our sovereign territorial border.
To zrobimy solidnie, już to robimy.
That is something we will do and do robustly.
Donald Trump zdążył już zablokować wspólny pomysł państw BRICS, które planowały ustawić wspólną walutę, co oczywiście miało na celu walkę z dolarem. Teraz jednak według Kremla Rosja i BRICS nie planują wspólnej waluty z uwagi na groźby prezydenta U S A Donalda Trumpa, że nałoży cła na kraje BRICS za utworzenie takiej waluty. Przypomnijmy, że Donald Trump wcześniej ostrzegł kraje wspominanego bloku przed zastąpieniem dolara amerykańskiego jako obowiązującej waluty. Pomysł, że kraje BRICS próbują odejść od dolara, podczas gdy nie stoimy z boku i patrzymy, jest nierealny. Będziemy wymagać od tych pozornie wrogich krajów zobowiązania, że nie stworzą nowej waluty BRICS, a i nie poprą żadnej innej waluty, która zastąpi potężnego dolara amerykańskiego. W przeciwnym razie będą musiały stawić czoła stuprocentowym taryfom celnym i powinny pożegnać się ze sprzedażą do wspaniałej amerykańskiej gospodarki, napisał Trump na swojej platformie Truth Social. Co ciekawe, narrację bloku po groźbach Trumpa zmienił sam Pieskow, który stwierdził, że kraje BRICS wcale nie planowały tworzenia wspólnej waluty. Nikt nie mówi o tworzeniu własnej waluty, a jedynie o tworzeniu wspólnych platform inwestycyjnych. Amerykańscy eksperci powinni poinformować Trumpa bardziej szczegółowo o tym, co robi BRICS, stwierdził Pieskow. A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.